Poczekaj, poczekajcie chwilę, zaraz was odwieziemy tam.
No, bo on potrzebuje.
Ale co, co, co oni chcą?
Odwieź ich przy okazji mili.
No tak, tak. Ja mam im odblokować, dobra. Okej, zablokowany. O kurde. Ej, ja już mam prawie sześć ka.
Czego masz pra prawie?
sześć ka kasy.
Oho, oho, koperek.
Kupię Anuszkę. Nawet z nią nie, wystar- nie wystartujemy nawet Anuszką, bo Anuszka potrzebuje długi pas.
Tu.
Bo jest nieskrętna.
No i to bardzo.
Ale wielka. I ten, odporna. <clears throat>
A to jest z modów, czy to jest normalnie w grze?
Z modów.
Podów po pojazd. Jeszcze jest Futu Jet, który się rozpędza do dwustu kilometrów na godzinę.
Serio?
No.
No, to spoko.
E, ogólnie ta baza metalowa koło Charlottetown to jest chyba tylko garaż, bo sprawdzają ją przez pilary.
Dobra. To podwieźcie, to podwieźcie nas do minitarki, my weźmiemy te A P C i ten.
Ty, tam się baza buduje. Chyba.
I... I oddacie mojemu koledze
Na górze?
Nie na górze, tylko na piracie.
Alipaka, spoko?
Dobra, oni wysiedli, tak? Tak, wysiedli. O, już myślałem, że kolej...
O, Steel Willy znalazłem.
Heh. No i fajnie, wyszło na zero. To znaczy dla nas, no... No nie, to dla nas wyszło na plus właśnie. tysiąc dwieście na plus. No to jedziemy. Ścię- ścięte drzewo.
O, ktoś... Drzewo ścięte! Uważajcie, drzewo ścięte! Dwa...
Ale nie... Ale wiesz, że to mogło być po nas.
Ono? Chcę.
Tutaj ktoś bazy bud- buduje, o tu.
Czekaj, zamknę tył. No bo tam...
Zrajdujmy może. Szybko zrajdujmy.
Oj.
Czy nie?
Tego drzewa już nie ścięłem.
Nie teraz, napiszemy do was, jak będziemy chcieli.
Ej. Ej, zobacz, bo ja ogól... to mogłem ogólnie ja ściąć, bo...
Dobra, to, pod, to my to się tutaj spotkamy, ja, my przyjedziemy A P C. Okej?
Dobra, dobra, to bierzcie.
Ty, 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 ty.
Ale wybierzecie desert czy forest?
O, nasza dawna baza.
Nie wiemy jakie jest, nie? A więc dlatego.
Dobra, jesteśmy i widzę coś w środku.
I pod militarkę jakby się mogli.
Kili gili. Dawaj Harki, zanim akumulator padnie.
Bawić tego A P C.
No chodź. A, a,
Czekajcie! Proszę!
a co, oni chcą z nami?
No?
No dobra.
Czekajcie.
Ale teraz fa-, fa-, fajnie zrajdować.
Dobra, to teraz pod militarkę.
Po, <laughs> rajdujemy waszą bazę. <laughs>
Po-, podjechaliśmy, żeby, żeby zrajdować waszą bazę.
Są A P C-ki.
Tutaj są A P C-ki, jak chcecie. Możecie dać.
A P C. To mogę wziąć, to bierzemy.
To wysiadajcie i bierzcie.
To bier.
My, jakby co, to nie strzelajcie do nas.
To czekaj.
My, je, my jeździmy takim A P, A P C-tem zawsze.
Dobra, dobra, spoko. Dzięki, pa.
Aha, no dobra. No to, no to my ogarniemy mili jeszcze. O, o.
No. Po jakimś zagrożeniem dużym.
Kurde, mam full, mogłem natankować generator.
Tak, ref militarny.
Metal zbieraj, a nie ref militarny.
Typy tam są.
Eee... O, chyba akumulatorek im.
Ej, my, my idziemy, idziemy z, z wami.
A oczy krwawią.
Okazało się, że... A, okej, dobra, to pójdziemy na pa.
Ty musisz mi każdy błąd wypo-, wypominać?
Tak, bo są na każdym, bo są na każdym napisanym, w każdym napisanym zdaniu jest błąd. <laughs>
A to podwieziecie nas, bo ta jest daleko.
Więc moje oczy będą krwawić.
A to A P C jest, wiecie. Podwiezie, podwieziecie? Podwieziecie nas do tego, do Skandufa?
No dobra.
Czekaj, ja pojadę im po akumulator. No, wysiądź, ty masz tu za...
Poje-, pojedziemy wam po akumulator.
A, dobra, to, to my czekamy w militarce.
No, czekajcie i szukujcie pieniądze.
Czekajcie.
Żartuję.
O, co to tam jest na lewo? Jakaś baza?
Gdzie na lewo? To coś?
O.
To jest metalowe czy... Metalowe.
Metalowe. Full metal. Wow.
Ogarnij.
Wow.
Zrajdowany? Bo to...
Nie, e.
Ściana jest.
Tu też jest.
Nie raided!
No to mamy do raided. Zaraz będzie raided, bo mamy ceki. Mm.
Napiszę do tego na czacie, że będzie rajdować.
Nie pisz na czacie, bo...
Ale na, na Steamie.
Na... A, na Steamie, no to napisz mu na Steamie. A, tu nie ma akumulatora. Spytaj się, czy... Lepiej się spytaj, żeby nam dali wszystkie granaty, eksplozywy, kleje i wiry. Tutaj się chyba jest resp świń ogólnie. Ktoś to zamknął. Wiem, że... A, ty zniszczyłeś moje auta w Charlottetown. Tak? Bo w nich były akumulatory. Wow, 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 wow. Jak latają.
Ma, mamy akumulator?
W ba- w, może w bazie jest.
Chodź do tego, do Alberton.
No jadę do Alberton.
Ej, on napisał, że on ma tylko metal i da nam metal. Jak...
No to metal się przyda. Jest traktor. Otworzę go stilką.
Po co? A on może nie będzie wcale zablokowany.
<laughs> Wcale.
Koper, to mnie boli patrzeć na takie coś. Nie, Koper, proszę ciebie, nie.
Wiesz, ile ich mamy w bazie. Otwórz dalej.
A, nie, nie mogę.
<laughs> Ja bym się śmiał, jakby on teraz akumulatora nie miał.
Boli mnie to, koperek.
Zostaw, będziesz miał traktor.
<laughs>
Chodź.
Boli mnie to, koperek.
Spokojnie na rajdzie ci przejdzie.
Panie, to historia. Na, naprawiam?
Yy, nie. A przy... O! Poszedł jeden procent, ale już nie naprawiasz. Na mili im dam akumulator, to... Ty, ciekawe, czy zablokowali tego A P C K. Może stoi otwarty. Do, dobrze, że napisałeś na grupie. Jakbyś napisał na Wordzie, to by się wszyscy do mili zacięli. Oni tego desert chyba otwarli. Locket? Locket. Tu, tu, tu.
Koper, masz Steam.
Nie mam stilki. W bazie wszystkie zostawiłem.
Typie, wsiadasz czy nie wsiadasz? No dobra, nie, jak nie...
Zablokujcie sobie, bo może ktoś wam wejść.
No kurde, chciałem, żeby ten typ wlazł, ale jak nie chce, no to...
Kto tam po mili biega?
Czekajcie na niego, czekajcie na niego, ej.
Kto tam ten typu na dziale jest?
Nie, bo wlazł, bo ciebie nie było. O, zlazł z działa. Okej. Oni nie siedzą na dziale, więc jest dobrze.
Macie akumulator?
Mamy.
Nie.
No, halo, wysiadka. No.
Ja chodzę w, w A P C jestem i w ogóle.
A, okej, dobra, dobra. Spoko, to akumulator po prostu.
Siema. Ko-, ko-, koper.
Ten jest wasz?
Ja w A P C jestem.
Dzięki.
To jest wasz? To...
A i y, jeszcze podjedziemy na chwilę do sta... Macie jeszcze jaki, jakąś benzynę, bo to ma mało benzyny. O, dzięki.
H, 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 h. Hashtag industrial.
Naprawdę, dziena.
Ej.
O, możemy, moż, możemy jeden karnister, jak macie?
O, ja industriala nie oddam.
Karnister?
Harki, to ty.
Albo, albo nawet może być ten najmniejszy karnister, ale
Może być mały.
Musicie sobie znaleźć.
byśmy zmieścili.
Będzie na pewno w Stafford ja jakiś. Albo w Charlotte.
Sta. Safrot to się prawie nic.
Dobra, to my jedziemy, to zaraz będziemy...
Już niedługo będziemy rajdować bazę obok Stafford, a więc przyjedźcie do nas, jak znajdziecie ten kanister, to...
A to może nie lepiej...
Pełnia.
Dobra, jedziemy.
Ej.
Mówisz, że ty prowadzisz? No dobra.
Dobra.
To!
O kurde, czemu? Nie! Jezu, czemu pod kołami?
Dobra, to był wypadek. To był wypadek.
Nie obrazi się na was.
Dobra, yy, jak tego...
Ej, Harki, z mojego punktu widzenia to ty go
Zaraz dojdzie, zaraz dojdzie.
Dobra, so, to sorry.
przejechałeś.
Czekaj, czekaj.
<laughs>
Macie.
Chodź. Ty, jak ja mam ich kobrę z, bary z baryłką. Oj. Rzuciłeś im gasa?
Zajdziemy do Charlotte, bo potrzebuję kasa, no nowego teraz.
Aha. Kto oprócz nich jest? Jakiś słaby, jakiś The Joker, którego nie widziałem jeszcze.
Ono tam obuduje bazę.
Ale wiesz, że to mogłem ja ściąć to drzewo, jak jechaliśmy. Przecież ten A P C ładnie ścina drzewa.
Joker logno.
No i pięknie, no idealne warunki do, do rajdowania.
Ja jakiś typu jest na serwer.
Okej, klapa zamknięta, światło odpalone, jeszcze będę trąbił.
Ja na turecie.
Trzeba opróżnić te tylnie szafy, żeby było jak najwięcej miejsca. Akumulatora jak tam byliś-, byliśmy nie słyszałem, czyli sentry raczej nie ma.
Akumulator na ile?
Ale nie, nie słyszałem generatora w ich bazie. Czyli nie ma raczej sentry.
Ja muszę gastanka wziąć jakiegoś. Hashtag industrial na hita zatankować tego. Perek.
Hashtag industrial, hashtag ta moc.
Ja potrzebuję...
Ty, paliwo tu jest. Ostatnio wszystko wypompowałem.
Ho, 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 ho. Czekaj. Czemu ty w ogóle tego nie zlutowałeś? Przecież tutaj pełno dobrych rzeczy jest. Pełno jedzenia.
E, e tam. Mam kasę, więc sobie kupuję jedzenie.
Mórz ty, ale ty bogaty jesteś. Teraz zostaliśmy już sami na serwie.
Ty, jak ja chyba będę kupował M R E, bo sto pięćdziesiąt tylko kosztuje.
Zostaliśmy już sami na serwie.
No to git. No to raj-, rajdujemy.
Sami jeszcze, ale oni nawet jakby zdradzili.
Oj, możemy przejechać chyba przez strefę. Dobra. Lol, nie ściąłem drzewa. Najwyraźniej jakieś mocniejsze.
<laughs> Jo, Jogix.
Chodź.
Ja biorę swoje.
Ja porobię ceki. Zamknij drzwi wszędzie.
Jeszcze wczoraj dostałem tego. Z
Co dostałeś?
Panny korew? Panny korew.
O, no widzisz.
Wiesz tego jeszcze koper, ja ci już możesz.
No dobra, biorę.
Dobra, i myślę, że to będzie dobry e, moment, aby zakończyć ten odcinek. A w następnym rajdujemy.
Hello, it's...
Nawet za chwilę. Więc do zobaczenia i cześć.
Boxa?